Słońce, polskie morze i najlepsze kabarety. To niezawodny przepis na dobrą zabawę. Wiedzą o tym wszyscy, którzy po raz kolejny ostatniego dnia Polsat SuperHit Festiwal wybrali się do Opery Leśnej na kabareton. Najgorętszym tematem imprezy nie były jednak poszczególne występy. Już na samym początku kabaretonu prowadząca Ewa Błachnio skrytykowała ze sceny brwi Roberta Górskiego z kabaretu Moralnego Niepokoju.
Nie słyszałem dokładnie, co mówiła właśnie, ale jestem zdziwiony, że to chodzi o brwi. Myślałem, że coś e, miała do moich włosów. Nie wiem, co, co mogłaby mieć.
Co w tej sytuacji zrobi Robert Górski?
No zaraz wchodzę na scenę, więc e, może mi się uda w sketchu coś tam e, o niej powiedzieć, a przynajmniej zasugeruję wzrokiem, że, <clears throat> że coś jest nie tak.
Kolejną sensacją okazał się być sketch kabaretu Młodych Panów, w którym główną rolę zagrał aktor łudząco podobny do bohatera sketchu, Romana Giertycha.
Operację plastyczną wykonały dwie piękne dziewczyny w charakteryzatorni przy użyciu pędzelków, różnych psikaczy. Mam nadzieję, że się tego nie nawdychałem, ale miałem prawie filmy.
W związku z trwającymi od rana próbami kabareciarze przyjechali do Trójmiasta już dzień wcześniej. Dzięki temu mieli czas na wspólne obejrzenie finału Ligi Mistrzów.
E, oglądałem w towarzystwie kolegów z Moralnego Niepokoju.
Komu kibicowali kabareciarze?
W naszym gronie było tak pół na pół. Połowa za Atletico, połowa za Realem. Przed rzutami karnymi obstawialiśmy po dziesięć złotych i wygrałem.
Kolejną trudność sprawia sama realizacja telewizyjna.
Dziś mamy specyficzną sytuację, bo jeżeli gramy na festiwalu e, telewizyjnym e, i są kamery, to e, przyznając się szczerze, ja bardziej gram do kamery niż do ludzi. Ludzie są mi potrzebni do reakcji, do tego, żeby był rytm wypowiedzi, ale jednak każdy z nas celuje do, do kamery, bo no, tutaj będzie z cztery pięć tysięcy ludzi, a przed telewizorami, kto wie, może miliony.
Nam się fajnie gra, ludziom się fajnie ogląda, więc
Dla doświadczonych kabareciarzy występ na Polsat SuperHit Festiwal ciągle stanowi wyzwanie.
Taka mała tremka, taki stresik. Proszę spojrzeć za mnie, tam jest widownia. Dzisiaj kolega Terlecki, e, no szef, prawda, e, przypomniał mi, e, że miałem tutaj trzy recitale przy komplecie widowni dwa tygodnie przed Sopockim Festiwalem.
Kabareciarze po występie w Operze Leśnej wybierają się na zasłużony odpoczynek.
No może góry.
Może, może, może.
My co roku wybieramy się taką większą ekipą gdzieś na południe Europy. W tamtym, w tamtym roku akurat zdradziliśmy trochę Hvar, bo zawsze jeździmy na Hvar, ale w tym roku wracamy. E, więc dwadzieścia parę osób, e, między innymi Michał Kincel e, będzie mi towarzyszył. Więc zabieramy rowery, e, trochę napojów i tam będziemy sobie na tym Hvarze wypoczywać.
Generalnie y, Polskie Morze, my jesteśmy co roku tam grając występy, e, więc raczej góry, bo nad morzem jesteśmy zawodowo, więc już tak góry nam się tak bardzo nie kojarzą z pracą.
Niedzielny kabareton, który przed telewizorami śledziło ponad trzy miliony osób, okazał się ogromnym sukcesem. Wszystkich, którzy następnym razem chcieliby przeżyć te emocje na żywo, zapraszamy do Opery Leśnej już za rok.